Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj przepis obiecany z dodatkiem dyni. Co prawda tutaj dyni nie użyjemy jakoś bardzo, wiecie, oszałamiająco dużo, ale dodatek dyni będzie. I tutaj w ostatnim czasie właśnie najczęściej dynię do tego używam, bo jak widzieliście na naszych filmach takich, wiecie, z obejścia, że tak powiem, naszych o ranczu, no to widzieliście, jaki stos tej dyni mamy. I właśnie były pytania o przepisy, dlatego tutaj podzielę się z Wami tym przepisem akurat na bułeczki dyniowe. Bo u nas dyni jako tako do jedzenia używamy bardzo mało. Właśnie teraz w ostatnim czasie te bułeczki bardzo często robię. No i tam powiedzmy raz w roku, raczej dwa razy w roku, rzadko się zdarza, żebym zupę dyniową robiła, raczej raz w roku właśnie taka zupka dyniowa. I też ktoś ostatnio przypomniał w komentarzach o dżemie z dyni i pomarańczy. I faktycznie ja znam to <laughs> jak najbardziej, tylko ja po prostu zapomniałam o tym. Bo nawet też jadłam, miałam przyjemność jeść, nigdy nie robiłam, ale jadłam i bardzo mi smakowało. Tylko że akurat wtedy nie pamiętam, czy nie miałam dyni, czy no po prostu nie zrobiłam tego, a to było ładnych parę lat temu, a później po prostu mi to wypadło z głowy. I ktoś z Was mi przypomniał właśnie o tym dżemie z dyni i pomarańczy i jest rewelacyjny, ale tutaj akurat ja przepisu Wam nie podam, bo nigdy nie robiłam. Także wiem, że takie coś istnieje, ale myślę, że internet w takich sytuacjach pomoże, jeśli będzie potrzeba przepisu. Także też taka sugestia od Was, jeśli chodzi o użycie dyni. No, a u nas dzisiaj bułeczki dyniowe. Powiem Wam najpierw, co potrzeba do tych bułeczek. Bułeczki wychodzą puszyste, smaczne, żółciutkie. <laughs> Ja robię tak delikatnie na słodko te bułki, ale też nie trzeba robić na słodko, wystarczy nie dodać cukru i tak samo będzie, wiecie, na słono te bułeczki. Normalne bułki takie, wiecie. No. U nas zazwyczaj ciut na słodko, my zazwyczaj jemy z masłem i dżemem, popijamy mleczkiem albo kakałkiem, <laughs> to już zależy, jak kto lubi. No ale tak naprawdę do wszystkiego się nadają te bułki, bo ja nie sypię bardzo dużo tego cukru, raptem dam łyżkę powiedzmy na całą porcję, więc to tak naprawdę jest tylko leciutki posmak słodkiego, więc do innych rzeczy też, wiecie, jedliśmy z innymi rzeczami, nawet słonymi. Dobra, więc po kolei co będziemy potrzebować? Potrzebujemy mąkę pszenną. Tu jest 5,5 szklanek mąki. Ja sobie już odważyłam, żeby, wiecie, nie tracić czasu na odważanie i tak dalej. Przygotowałam sobie wszystkie produkty, bo niektóre po prostu potrzebują czasu na wystygnięcie. No, 5,5 szklanek mąki. Mąka pszenna. Ja używałam akurat dzisiaj typ 450 typowo tortową. Można typ 500, można typ 550. Przypuszczam, że inne typy wyższe też by się nadawały. Tylko wtedy myślę, że jakąś proporcję by trzeba zmienić, bo to wiecie, już takie bułeczki cięższe się zrobią, bardziej podrazowe, nie?
Także ja tutaj te, bo one takie najbardziej, na takiej mące, bo one najbardziej puszyste wychodzą, takie fajne, wyrośnięte bułeczki. Mam nadzieję, że dzisiaj też mi wyjdą takie same <laughs> przy Was, bo to wiecie, różnie bywa inaczej jak się robi samemu i się człowiek nie stara, a inaczej jak coś chce pokazać, żeby wyszło jak najlepiej, no to wiecie, różnie wtedy wychodzi. Mam nadzieję, że dzisiaj wszystko wyjdzie w porządku. Dobra, drożdże rozkruszyłam sobie. Tu jest drożdży 40 deko około, tak do pół kostki. Ja też tak nigdy nie robię co do, wiecie, grama, bo to też po prostu trzeba później wyczuć te ciasto już na bułeczki, czy tam, no każde inne właściwie. Tutaj jest około 40 deko, nie ważyłam, tylko po prostu mam kostki zawsze 100-gramowe, więc po prostu tak niecałe pół kostki ukroiłam. Jak pół kostki bym ukroiła, myślę, że też by się nic nie stało. To zaraz będę rozrabiać, właśnie tutaj dodam cukier. Cukier i ciepłą wodę i ciut mąki. I tutaj sobie właśnie z tym rozrobię i to będzie cały cukier, który będzie użyty do moich bułek. Więc jakby ktoś właśnie, tak jak mówię, nie chciał słodkich, no to po prostu wystarczy nie dodawać tego cukru. Albo naprawdę odrobinkę tylko jako pożywkę dla drożdży. Dobra. Pół kostki masła rozpuszczone i już przestudzone. Ono jest takie letnie w tej chwili, bo sobie przygotowałam trochę prędzej, żeby właśnie już Wam tutaj, wiecie, nie, no każdy wie jak rozpuścić masło, więc <laughs> już nie będę tutaj Wam, wiecie, naciągać czasu i tak dalej. Dobra, to mamy. 250 ml mleka w temperaturze pokojowej też wszystko dobrze by, jakby było. Albo wiecie, jak tutaj na przykład trochę ciut cieplejsze, to się nic nie stanie, byle nie mleko z lodówki, nie? To raczej nie. Raczej lepiej sobie wyciągnąć troszkę wcześniej albo odrobinkę podgrzać. No i nasza dynia, nasz główny składnik, można powiedzieć. Ja na moją porcję bułeczek, a wychodzi z tej porcji około 20-25 bułeczek, też zależy, jakie duże będą formowane. Ja akurat formuję małe bułeczki, bo one bardzo mocno rosną, <laughs> więc jak wcześniej zrobiłam takie większe, to wszystko mi się, wiecie, pozłączało, to też nie ma problemu, bo to się porozrywa i jest fajnie, tylko że ja właśnie wolę, jak każda bułeczka jest osobno, dlatego robię takie mniejsze bułeczki. No i na taką porcję właśnie jak ja dzisiaj mam, to taka czubata szklanka ugotowanej i zmiksowanej dyni. Jak widzicie, ona nie jest jakaś bardzo gęsta. Ona jest taka rzadkawa bardziej, bo wiecie, jak się gotuje dynię, no to trzeba też dodać wody, no bo sama z siebie po prostu się przypali. Także ja tej wody też nie odparowuję tak całkowicie, całkowicie. Właśnie wolę, jak te puree jest takie trochę bardziej rzadkie, bo wtedy wiecie, jak ciasto nawet już za rzadkie wyjdzie, no to łatwiej dodać mąki do tego ciasta, niż jak wyjdzie za gęste i później dolewać wody, to już nigdy nie jest to samo. Dlatego ja wolę najpierw, jak wyjdzie rzadsze i ewentualnie dosypać mąki, niż na odwrót. Czyli taka jedna czubata szklanka dyni, jakby było powiedzmy tutaj ciut mniej, półtorej szklanki, no to też jak najbardziej, tu też nie ma jakiegoś takiego wymiaru, jak to powiem, że to co do grama musi być i koniec, kropka, nie? Także ja tutaj mam obraną ze skórki, wyciągnięte gniazda nasienne, wiecie, te całe środki i tylko ta No wiecie, ta otoczka w dyni, że tak powiem. Pokrojona na małe kawałki, ugotowana tylko z dodatkiem wody. Też nie trzeba od razu wody lać nie wiadomo ile, ja tylko sobie wlewam trochę, później jak mi się wygotuje, no to znowu dolewam, żeby mi się po prostu dynia nie przypaliła. No i żeby właśnie też nie było takie bardzo, bardzo gęste, bo wtedy trochę nam proporcje zakłóca, że tak powiem. Dlatego ja wolę zawsze, jak jest ciut rzadsze i dodać mąki, tak jak mówiłam. Dobra, i zostaje nam sól. Dwie łyżeczki, takie płaskie łyżeczki. Ja akurat mam sól kamienną, więc też jak ktoś taką zwykłą sól używa, no to też myślę, że kamienna jest bardziej, jak to powiedzieć, więcej, bardziej jak się czubaty nasypie, no to wiecie, no rozumiecie, o co chodzi, nie? Że takie dwie płaskie to już jest wystarczająco. Kamienna jest po prostu grubsza, nie? Dobra, to by było. Ale co jeszcze? Jeszcze na później jedno jajko, takie malutkie jak najmniejsze. To jest, jak roztrzepiemy do posmarowania bułeczek po prostu przed pieczeniem. I będę posypywać akurat makiem i sezamem. Ale to kto co lubi. Też właśnie wcześniej kupowaliśmy nawet właśnie z córką posypkę do bajgli. Tylko że ona to już taka typowo na słono bardziej do bułeczek, bo ona jest tam z dodatkiem czosnku, jakieś właśnie też ziarna, też sezam, też jakiś słonecznik, czarnuszka, jakiś taki miks ziaren. Ale powiem, że bardzo fajne to było. W markecie na 4 litery, który zaczyna się na D, a kończy na O. <laughs> To tam właśnie dostaliśmy taką posypkę do bajgli i jak najbardziej fajnie nam smakowała, ale dzisiaj tak bardziej na słodko chcę te bułeczki zrobić, żeby Wam pokazać. A dodatki to już wiecie, to już pestki dyni jak najbardziej też odpowiadają. No bułeczki dyniowe, więc pestki dyni jakby na wierzch posypać jak najbardziej też mogą być. Dobra, no to co? To zabieramy się za robotę. Najpierw drożdże. Tutaj sobie zaraz dosypię łyżkę cukru i w tak pół szklanki ciepłej wody naleję i sobie rozrobię. To za chwilę Wam pokażę. No i dobra. Mam cukier, mam drożdże, mam wodę i tylko rozrabiam. No to też wiecie na pewno, jak to wygląda, rozrabianie drożdży, tylko że ja tutaj nie muszę czekać, aż one mi wyrosną, tylko po prostu, żeby się rozpuściły. I tutaj jest następna ciecz, która wchodzi do mojego ciasta, która będzie je jak to powiedzieć, rozrzedzać. Więc po prostu później musimy mąką sobie wyregulować, czy odpowiednie nasze ciasto na bułeczki jest, czy nie. Nie może się po prostu do rąk kleić. Ale to zobaczycie w trakcie. Trzeba po prostu pod ręką wszystko wyczuć. Mniej więcej proporcje Wam podałam, jak to ma być, a później będziemy razem wyrabiać, więc zobaczycie, jak to wygląda.
Jeśli ktoś używa drożdży suszonych, to połowę, nie? Jak tutaj ja mam 40 gramów, no to 20 gramów potrzeba drożdży suszonych. Ich nie trzeba rozrabiać z tego co wiem, ale powiem Wam szczerze, że ja nigdy nie używałam suszonych drożdży. Nie wiem, jakoś tak jestem przekonana do tych właśnie świeżych z kostki. No nie wiem, bo nigdy nie próbowałam, więc tutaj nie mogę się jakoś opinii wyrazić na temat takich właśnie suszonych drożdży. To jest chyba kwestia po prostu gustu, upodobania i tak dalej. Dobra, to moje drożdże mam rozpuszczone. Teraz się przełączę, żeby mieć dwie wolne ręce, żeby Wam pokazać właśnie całe wyrabianie. No to teraz będzie bardzo łatwa sprawa, bo trzeba wszystko po prostu do mąki dodać. I tyle. Sól, tak jak mówiłam, dwie płaskie łyżeczki, pół kostki masła rozpuszczone, przestudzone. Mąki, jeszcze raz powtórzę, 5,5 szklanek miałam, nie? Drożdże już nawet mi przez ten czas, jak umyłam ręce, troszkę mi aż urosły, ale to dobrze. Najbardziej. Tylko mówię, nie trzeba specjalnie czekać, żeby one wyrosły. Mleko i nasze pire z dyni. I to wszystko, co idzie tutaj. Teraz trzeba to wszystko ładnie wyrobić. Dobra. Teraz się trochę będzie kleić, wiadomo, bo wszystko jest takie, o wiecie, trzeba wszystko razem połączyć. Ale to jest normalna sprawa. Ale właśnie to jest teraz najważniejszy moment, żeby tą konsystencję fajnie wyczuć. Żeby one nie były, wiecie, gnioty, że tak powiem, bo już też raz tak zrobiłam. Bo po prostu pire z dyni ugotowałam na bardzo sztywne, że tak powiem. Całą wodę odparowałam i po prostu za mało tej cieczy była. I tak jak mówię, już później jak się doleje wody czy mleka, to już nie jest to samo. Lepiej jak zrobić najpierw za rzadkie i wtedy zagęścić mąką. I tak będzie w tej sytuacji, bo widać, że już jest za rzadkie. Bo pire było rzadkie. Tak, trzeba będzie dosypać mąki. Ale przynajmniej się wszystko fajnie połączy, jak właśnie takie rzadsze. Wtedy można sobie mąką regulować. Dosypałam, ja to teraz już nie mierzę, ile tej mąki dosypałam, ale przypuszczam, że jak dosypię pół szklanki na całość, to będzie maksymalnie. Tylko po troszku, nie?
I sobie tak od spodu podsypuję, żeby to ciasto tak te rzadsze w środku zamykać. Ale to już samo wyrabianie, to myślę, że większość z Was już wie, o co chodzi. Chyba że ktoś bardzo początkujący, dlatego ja też, wiecie, jak mówię Wam jakieś rzeczy, które robię, to tak zawsze szczegółowo Wam <laughs> opowiadam, bo większość z Was wie, ale są też takie osoby, które na przykład dopiero zaczynają swoją przygodę z gotowaniem, czy z pieczeniem, czy z czymkolwiek. Każdy kiedyś zaczynał i ja bardzo to doskonale rozumiem i każdy chce mieć wytłumaczone jak najlepiej. Dlatego ja tak właśnie też się staram, żeby, wiecie, i ci doświadczeni wiedzieli, i ci, którzy dopiero zaczynają. Sama jak zaczynałam i powiedzmy szukałam jakichś przepisów w internecie, sama chciałam, żeby to było jak najbardziej wyjaśnione, bo wtedy wszystko się wydawało trudne. Dlatego ja się teraz staram, wiecie, ja jakiś specjalista wielki nie jestem, ale jeśli coś wiem, że mi wychodzi i chcę się z Wami tym podzielić, jakimś tam przepisem powiedzmy, no to też chcę właśnie, żeby jak najbardziej było zrozumiałe dla każdego. A tak jak mówię, ja jestem zwolenniczką raczej tych łatwych przepisów, nie jakichś skomplikowanych. O, fajne bułeczki wyjdą. Będę musiała sobie teraz ręce trochę obmyć. I tutaj z brzegów ten, bo wiecie, wtedy jak ręce są od ciasta, to się bardziej wszystko przykleja, nie? A te ciasto będzie za chwilkę w takim momencie, że ręce będą właściwie czyste. Ewentualnie ciut od mąki. Dobra, sekundkę poczekajcie. Ja sobie obmyję ręce. Już jestem. I teraz znowu sobie posypię mąką dookoła, żeby już teraz dotykać głównie mąkę, a nie moje ciasto. O, widzicie? Ja teraz będę miała ręce tylko od mąki brudne, a już nie od ciasta. Nic się mi nie będzie kleić. I teraz myślę, że już będzie odpowiednie. Już fajne takie jest, mięciutkie, puszyste, a nie jest klejące. Tą mąkę, którą mam, to wrobię. Nawet nie dosypałam pół szklanki do tego, wiecie, do tego początkowego mojego stanu mąki, że tak powiem, do podsypania dałam, nie wiem, no nie wiem, widzieliście ile, ale myślę, że tutaj nawet pół szklanki nie będzie. Maksymalnie pół. Może tak.
Ale fajne, mięciutkie. I właśnie tak powinno być, takie o, puszyste, elastyczne. Wyjdą fajne bułeczki. Tylko tak jak mówię, one bardzo, bardzo mocno rosną, dlatego teraz za chwilę Wam powiem, co dalej zrobimy. A ja w międzyczasie sobie przygotuję blaszki. Ja używam takie blaszki od piekarnika, takie wiecie, czarne, bo ja mam taki zwykły piekarnik, kuchenkę gazową ze zwykłym piekarnikiem tutaj akurat w domu. No i takie blaszki, które do kompletu właśnie do tego piekarnika były. One są fajne, bo one są płaskie, szerokie, duże. I dwie takie potrzebuję, bo mówię 20, 25 bułeczek mi wyjdzie, czasami nawet więcej, ale to mówię, zależy od tego, jakie duże będę sobie formować. A tutaj polecam akurat mniejsze, tak jak mówiłam, bo one tak nam urosną, sami zobaczycie zresztą. Tylko jasny kolor coś dzisiaj mam bardziej, może dynia była trochę jaśniejsza, chyba tak. Bo to też zależy, wiecie, jaką macie dynię, to nie ma jakiegoś gatunku konkretnego, że musi być Hokkaido czy jakaś tam. Nie, nie ma konkretnego gatunku, ja sobie wzięłam właśnie Hokkaido, ale było jej trochę za mało, bo ona była taka malutka dynka i jeszcze bardzo młoda, więc jak się ugotowała, to ona bardzo puściła dużo wody i po prostu mi jej zabrakło tego pire dyniowego, więc wzięłam jeszcze drugą, wtedy już taką przypadkową, jaśniejszą, więc i kolor moich bułeczek przypuszczam, że dzisiaj nie będzie taki bardzo pomarańczowy jak zwykle. Ale to tylko kolor. Ilość dyni jest w porządku. Dobra, może ciut jeszcze. Chociaż jeszcze później będziemy, wiecie, formować bułeczki, więc jeszcze też będziemy mąkę potrzebować, żeby nam się do rąk nie przyklejało nic. Więc nie ma tutaj, wiecie, że musi być teraz tutaj jakoś dużo, bo jeszcze będziemy podsypywać sobie ręce. Dobra, to zagniotę, już będzie ok. Patrzcie, czyste ręce. Od ciasta nie ma nic, tylko jest od mąki, nie? Bo tak to by się, wiecie, za ręką ciągle kleiło i to bez końca taka robota. Dlatego warto sobie umyć po tym pierwszym takim wymieszaniu. Dobra, myślę, że już. Teraz sobie posypię z tej strony mąką, żeby mi się bardzo do miski nie przykleiło. Przypuszczam, że one tak wyrosną, że i tak się przykleją. Ale to nic. Dobra. Tylko sobie odwrócę moje bułki. O, dobra.
I zostawiamy w takiej formie. Przykrywam sobie ściereczką i na około godzinę zostawiam. Około godzinę, bo po prostu wystarczy, jak podwoi ciasto swoją objętość, a myślę, że to dosyć szybko pójdzie, bo ciasto jest leciutkie. Takie o, widzicie, mięciutkie, fajne. Więc myślę, że szybko, ale ja i tak zazwyczaj godzinkę czekam, nawet jakby 3 razy powiększyło swoją objętość, to ja i tak zazwyczaj godzinkę czekam, bo w tym czasie sobie robię zawsze jakieś inne rzeczy. Więc wolę spojrzeć na zegarek, niż zaglądać do ciasta co chwilę, czy urosło, czy nie urosło. Także dobra, za godzinę zaglądamy, za godzinę włączam się do Was ponownie. No to troszkę nam nasze ciasto urosło. <laughs> Mięciusie jak podusia. I o to właśnie chodzi. Przygotowałam sobie w międzyczasie dwie blaszki. Tak jak mówiłam, takie moje duże. No i co? I będziemy teraz formować bułeczki. Zobaczymy, ile nam wyjdzie. Blaszki sobie na razie odstawię, znaczy jedną odstawię, żeby się tu zmieścić. W innej kolejności troszkę może. Dobra. Teraz nasze ciasto musimy znowu jakoś zagnieść. Delikatnie. Znowu muszę sobie podsypać troszkę, żeby mi się do palców nie poprzyklejało nic. Ale zobaczcie, nic się do miski nie przylepiło, elegancko jest. Dobra, znowu zagniatamy sobie. I już będziemy formować bułeczki. Już nie czekamy teraz, że nam wyrośnie w misce. Ja tutaj sobie posypię trochę mąki w róg. Tu w miskę. W róg okrągłej miski, nie? Ale powiedziałam. <laughs> Po to, żeby sobie po prostu, wiecie, palce co chwilę pomoczyć. Bo teraz jak będziemy odrywać kawałki ciasta, to wiadomo, że ze środka troszkę nam się będzie przyklejać do rąk. Więc ja sobie zawsze bułeczkę troszeczkę obtoczę i dopiero formuję. Ja robię to tak, że tak jakby zwijam na jedną stronę, żeby tutaj ten wierzch mi został taki ładny, gładki. O, o to chodzi. A z dołu i tak się wszystko ładnie poskleja. I taką bułeczkę kładę sobie na blachę. No i tak z całym ciastem, także trochę teraz roboty jest z lepieniem. Nie będę Wam wszystkiego tutaj nagrywać, jak wszystkie lepię, no bo każdą robię tak samo właściwie i tylko właśnie jeszcze pokażę, jakiej wielkości mniej więcej, nawet tutaj za dużo chyba wyjdzie.
Jak się tak zrobi właśnie fajnie do dołu, to nie ma takich, wiecie, jest ładna, piękna, gładziutka bułeczka z góry. Nie ma takich rowków żadnych, wiecie, nierówności. O, taka bułeczka piękna. Też sobie układam, nie wiem czy widać, widać chyba, nie tak blisko siebie, żeby one mi się też nie posklejały. Też nie patrzę, żeby identycznie równe były wielkością, to jest tylko dla nas, nie ma jakiegoś tam, wiecie, że musi być ileś tam gramów czy coś takiego. Tylko też robię takie dosyć duże odstępy, bo zobaczycie, jak Wam pokażę, jak one wyrosną, to zobaczycie sami, no, jak bardzo mocno wyrastają, że tak powiem. Więc trochę miejsca potrzebują. Chyba że ktoś lubi takie odrywane bułeczki, jak najbardziej też mogą być. To też nie ma z tym nic złego. Ja akurat wolę, jak jest każda bułeczka osobno, nie? Dobra. I tak robię ze wszystkimi bułkami, to tutaj nie będę Wam przedłużać, ja Wam po prostu pokażę, jak już wszystkie będą uformowane i wtedy Wam powiem, co robię dalej. To ja sobie teraz będę kulać. Zaraz się włączę, jak wszystkie ukulam. Wszystkie bułeczki mam już uformowane. One już mi dużo urosły <laughs> od tego momentu, jak formowałam. Zaczynałam od tej, to zobaczcie, jaka już jest duża bułka. Zanim wszystkie skończyłam, tutaj już pierwsze pięknie podrosły, ale mimo to zostawiam jeszcze tak na 10-15 minut, żeby one sobie jeszcze podrosły. I dopiero wtedy będę sobie smarować jajkiem i posypywać dodatkami, jakie tam kto lubi. I wtedy też będę dopiero nagrzewać piekarnik. A piec będziemy nasze bułeczki w temperaturze 180 stopni. Około 20-25 minut, no to też zależy od tego właśnie, jakiej wielkości kto sobie formował te bułeczki. One są lekkie, puszyste, więc one się szybko pieką w środku, więc po prostu wystarczy do takiego koloru, do takiego momentu, aż no, kolor będzie zadowalający i każdy woli inaczej. Jedni wolą bledsze, inni wolą bardziej takie, wiecie, ciemniejszą skórkę, ciemniejsze z góry. Ja robię takie wypośrodkowane, więc tak mi wychodzi 20-25 minut. Po prostu obserwuję, ile czasu, wiecie, jaki jest kolor skórki i wtedy po prostu wyciągam z piekarnika. Także teraz sobie przykryję ściereczką, mówię 10 góra, 15 minut, myślę, że nawet mniej, bo mówię, zanim ja tamte resztę uformowałam, tutaj już sobie podrosły, więc myślę, że 10 minut maksymalnie i będę je smarować roztrzepanym jajkiem, tak jak mówiłam na początku. No dobra, parę minut minęło, zabieram się za te moje bułeczki, bo rosną już tak szybciutko. Ale najpierw, póki pamiętam, nagrzewam sobie piekarnik. Tak jak mówiłam, 180 stopni, bez termoobiegu, grzałki góra-dół. I co? I biorę się za smarowanie. Roztrzepałam sobie jajko widelcem z łyżeczką wody dosłownie. I teraz każdą bułeczkę smaruję. To już chyba wiecie.
Też nie będę Wam nagrywać, jak wszystko smaruję. Tylko że jedną blaszkę sobie zrobię z makiem, a jedną sobie zrobię z sezamem. Tak akurat dzisiaj wymyśliłam. Też równie dobrze mówię, można ze słonecznikiem. Bardzo tutaj pasują pestki dyni, jak najbardziej. Tylko że wtedy one troszeczkę odpadają. Po upieczeniu, jak tam chce się przekroić na przykład bułkę czy coś, to one odpadają. Więc dlatego ja wolę takie drobniejsze rzeczy, nie? Typu mak czy sezam właśnie. Lepiej się po prostu trzymają bułeczki. Wyszło mi ogólnie 28 bułek. Ale zaraz Wam pokażę na końcu, jakie już malutkie robiłam. Patrzcie, te jakie są malutkie, te trzy. Dlatego wyszło mi więcej. A tak chciałam, żeby całą blaszkę wypełnić i dlatego takie malutkie też zrobiłam. Więc tak jak mówiłam, 25 tak akurat by wyszło, jakbym takiej normalnej wielkości robiła wszystkie w miarę równe. A tak w miarę równe to i tak się nigdy nie uda. Bo by trzeba odważać, a wiecie, też nie o to chodzi. Robię dla nas do domu, tylko dla rodziny, więc tutaj nie musi być 100 od linijki. A nawet fajnie, jak się trafia taka mniejsza, to wiecie, jak ktoś jeszcze troszeczkę musi dojeść, to akurat taka malutka jak najbardziej. No i to wszystko w sumie. Teraz akurat jak posmaruję, to nagrzeje mi się piekarnik. Jeszcze troszkę urosną do tej pory i wtedy będę wstawiać. Wtedy już Wam pokażę, jak będą upieczone, jak wyglądają. No, oprócz w środku Wam nie pokażę, bo będą jeszcze gorące, ale to poczekam i też Wam jeszcze w środku pokażę później po jakimś czasie. Dobra, to jedną blaszkę mam, druga z sezamem. Dobra, to się wyłączam, pokażę Wam, jak będzie upieczone. A tak wyglądają bułeczki nasze po upieczeniu, które wspólnie robiliśmy. Tu jedną przekroiłam, żeby Wam pokazać, jak wygląda w środku. W środku wygląda tak. Mięciutka, puszysta, jak chmurka. <laughs> Dobra, troszeczkę mniej żółte mi w tym razem wyszły, mniej pomarańczowe, ale dlatego właśnie, że wzięłam taką jaśniejszą dynię. Jedną ciemną, jedną drugą taką jaśniejszą i zmieszałam i dlatego są ciut jaśniejsze, ale i tak są fajne, pomarańczowe, więc okej. Dobra, no to mamy, jak ktoś spróbuje, to jak zwykle proszę o napisanie w komentarzu, jak wyszło, czy smakowało. Zawsze proszę o podzielenie się opinią, jeśli ktoś wypróbuje mój przepis, czy to, co pokazuję na filmach. Także tym razem też zachęcam. No i co? I do następnego przepisu, że tak powiem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!